Jeżeli chodzi oczywiście o wyposażenie, to tutaj oczywiście musimy mieć wszystko na długie działania, bo niestety nie kończy się działań za godzinę, pół, tylko możemy spędzić tam nawet kilka godzin, a nawet kilka dni, ale do tego jesteśmy przygotowani. Z tyłu oczywiście mamy pakę, na której mamy całe wyposażenie, butle, sonar, który oczywiście jest, należy do nowo otwartej grupy sonarowej na naszym terenie, więc również jest na wyposażeniu i też możemy posługiwać się i sonarem, jak i oczywiście nurkami do poszukiwań nie tylko oczywiście osób poszkodowanych, ale również rzeczy, samochodów, motocykli czy nawet broni. Nie mamy. Jeżeli chodzi o dzisiejsze pokazy, zaczniemy oczywiście od pokazania tego, co mamy. Jeżeli oczywiście zakończymy swoje półgodzinne pokazy, zapraszam wszystkich chętnych do obejrzenia samochodu, zapraszamy do środka, zapraszamy do porozmawiania z naszymi ratownikami, bo oczywiście po wyjęciu z wody również udzielamy pomocy, więc jak najbardziej. Jeżeli chodzi o działania, to zacznijmy sobie od tego sprzętu, który jest tam, więc odnoszy, które oczywiście też są wykorzystywane z, razem z L P R-em, czyli jesteśmy w stanie nawet i osobę, nawet nurka, albo osobę poszkodowaną podjąć z wody za pomocą helikoptera i przetransportować do najbliższego e, szpitala. Przerwa? Chociaż za daleko doszedłem? Nie, dobra, tu już jest lepiej. Więc tutaj możemy spakować pacjenta i poszkodowanego i po prostu dostarczyć go do najbliższego szpitala, który będzie zajmował się ewentualnie jakimiś jego obrażeniami. Reszta to jest oczywiście sprzęt, który może być wykorzystywany do działań wodnych, tak? Czyli tutaj podjęcie poszkodowanego, który jeszcze jest nad wodą. Wtedy też możemy się tym oczywiście zająć. Do tego są oczywiście. Hop, hop, hop. Dobra. No był. O, dobra, już jest. Ma fochy. Mikrofon to ona. <laughs> Oho. E, węgorz oczywiście i kamizelki. Na kamizelkę jest szczególnie zwracamy uwagę, bo niestety nasza grupa no, jeździ po całym Śląsku i z doświadczenia wiemy, że największym problemem osób, które potrzebują naszej pomocy, a nie widzimy się tak zawsze z taką piękną i e, fajną grupą jak wy, i rzadko mamy przyjemność po prostu rozmawiać z osobami poszkodowanymi, to niestety, ale najczęściej jest to spowodowane spotkanie brakiem kapoków, brakiem jakiegokolwiek zabezpieczenia na wodzie, dlatego pamiętajmy o tym, jeżeli będziemy wchodzić gdziekolwiek nad wodę, a wiemy, że zaczyna się piękny okres letni, to warto te kapoki zawsze mieć, nawet jak potrafimy pływać. Dlatego pamiętajmy, zaubierajmy niezależnie od wieku, zawsze warto je przy sobie mieć. Jeżeli chodzi o dodatkowy sprzęt, który oczywiście znajduje się już... Ja chyba będę to zdalnie prowadził. La la la. La la la. La la la. Może ty coś powiesz? Nic nie chcesz mówić. Coś nie działa. Nie trybi mi. To ja zrobię off. Offline, offline. Jeszcze raz spróbuję, a jak nie, to jadę bez.
Mamy coś zapasowego? Nie no, zielone się świeci. Nie no, tu słychać. Ja wszystko słyszę. Raz, raz. Dobra, idziemy zapasem. Jak nie zapasem. Ten pierdzi czy ten pierdzi? Ten jest wyłączony.
Raz, raz. Dobra. To przechodzimy oczywiście do tego, co jest bardziej zasadne. Zapraszam, chodźcie tutaj, będzie bliżej. Przynajmniej dzieciaki, bo to jest dla nich dzień przecież. To nie utrudniajmy im dostępu do najbliższych i najlepszych rzeczy. Tutaj oczywiście co mamy? Butle. Butle z powietrzem, nie z tlenem, bo niektórzy się oczywiście mylą, które służą oczywiście do wchodzenia pod wodę i tutaj nie ma żadnej innej mieszanki, nie ma azotów, nie ma nic, jest po prostu zwykłe powietrze. Nasze zbiorniki na Śląsku nie są zbyt głębokie, więc nie potrzebują jakichś większych, długoterminowych rozwiązań. Jeżeli chodzi oczywiście o wyposażenie nurka, który za chwilę Wam się ubierze, to jest podstawowa butla, płetwy, rękawice oczywiście, które chronią też go przed uszkodzeniami, ale również i przed utratą ciepła. Eee, kaptur. Jeżeli ktoś będzie chciał, ale nie polecam, bo jest ciepło, to może ubrać.
E, latarka.
Okulary zastępcze, gogle tak zwane, które są w kieszeni, które po prostu są w zapasie, gdyby coś nie działało. Maskę, którą widzicie tutaj, to jest maska, która ma podłączoną komunikację. Czyli jesteśmy w stanie za pomocą tej czarnej skrzynki kontaktować się z nurkiem podczas jego działań. Czyli cały czas wiemy, co się dzieje pod wodą, cały czas mamy z nim kontakt, wiemy, jak się czuje, czy mu nie trzeba dostarczyć jakiejś pizzy pod wodę albo z innymi rzeczami. Jeżeli chodzi o dalsze działania, to zawsze są przygotowanych dwóch nurków. Jeden, który jest pod wodą, drugi jest w trakcie przygotowania albo czeka, jakby się coś stało. Samo wyposażenie nurka, które tutaj mamy, to takim kluczowym ubiorem dla niego jest po prostu ten skafander. Prosto zabrany z Jamesa Bonda. Jak ktoś oglądał, to wie. Pod spodem zazwyczaj ma garnitur i wychodzi na imprezę. Może nie dzisiaj, bo jest ciepło. Jeżeli chodzi o to, to tam nie dostaje się woda, więc dla niego jest przede wszystkim duży komfort termiczny, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby nie, nie było, oczywiście nie było mu zimno, ale też żeby nie był za, zalany wodą, bo to też wtedy skraca troszeczkę nam działanie. Jeżeli chodzi o nogi, jak widzicie, na dole jest nóż. Bo wiadomo, że w zbiornikach polskich często znajdują się jakieś żyłki, jakieś inne przewody, które trzeba się czasami po prostu uwolnić, a wtedy taki nóż naprawdę robi robotę. Jeżeli chodzi o dalsze działania, czarna skrzynka, przewód
jak najbardziej jest wystarczająco długi,
żeby sobie działać.
Nawet
jeżeli braknie nam przewodu z brzegu, możemy sobie takie coś zamontować na łódce, na pontonie, w zależności co mamy ze sobą, i z takiego pontonu sobie prowadzić zadania.
Nie, słuchawki razem z mikrofonem. Nie trzeba oczywiście krzyczeć, nikt nie wie, co rozmawiamy i przekazujemy jak najważniejsze informacje. Nikt nam nie zakłóca po prostu działań. Jeżeli chodzi o przewody, to mamy tutaj dwa typu, dla jednego i dla drugiego nurka, a tutaj ten nowy sprzęt, który mamy, to jest oczywiście sonar, który możemy się posługiwać właśnie podczas poszukiwań wodno-nurkowych, czyli najpierw wpuszczamy ten sonar, żeby rozejrzał się po terenie, szukamy ewentualnie osób poszkodowanych, jeżeli znajdziemy, to za pomocą bojki, którą mamy na dole, znakujemy miejsce, gdzie taka osoba może, może być albo jest. E, bo nie zawsze oczywiście widać idealnie poszkodowaną osobę, po prostu czasami sugerujemy się, że tym może być ta osoba i zaznaczamy kilka punktów. Później nurek schodzi i przeszukuje dane wyznaczone miejsca i sprawdza, czy faktycznie mieliśmy rację. Jeżeli chodzi o przewód, również jest wystarczający, więc też nie ma się czego bać. Ubieracie się? Dobra. Trochę zniechęciłem, ale pogoda też. Dla was jest idealna, dla nich nie. Jak to już powiedział, trzeba się było uczyć. Oczywiście cała procedura ubioru zawsze odbywa się w dwie osoby. Żaden nurek nie ubiera się w pojedynkę ze względu na, na to, że cała waży swoje. Naprawdę, jeżeli ktoś będzie chciał, może spróbować sobie go podnieść i niestety od razu mówię, że jeżeli ktoś ma problem, niech się za to nie zabiera. Jeżeli chodzi o ubiór, to tutaj mamy oczywiście pierwszy przewód, który kolega podłącza, to jest przewód do suchego skafandra, o to, żeby zadbać właśnie o ten komfort termiczny i też mieć wyporność, bo może zawsze go napompować, żeby wynurzyć się. E, reszta przewodów, aparat zastępczy, czyli po prostu jeżeli zepsuła się maska lub coś się stało, pękłaby, nie wiem, byłby problem z zaworem, zawsze może wrócić do podstawy, czyli wrócić do tego, co ma przy sobie, czyli do aparatu do ust. Bo maska jest pełnotwarzową maską, to tutaj automatycznie mówimy o sytuacji, że i usta, i nos są zakryte, więc tutaj jednej razem z nagłośnieniem jest w jednej po prostu płaszczyźnie. Jeżeli chodzi o dalsze działania, tutaj możemy sobie wypełnić kołnierz, który znajduje się za butlą, czyli tutaj możemy też zdobyć tą wyporność, tak samo możemy spuścić i napełnić. Reszta to oczywiście są dodatkowe ciężary. Wiadomo, że strażak nie waży trzysta kilogramów, żeby od razu iść pod wodę. Oczywiście też to tłuszcz, troszkę się unosi, więc wtedy warto dołożyć troszeczkę ciężaru, żeby zejść po prostu pod wodę. Znaleźć odpowiednią pływalność i wtedy można sobie po prostu działać.
Sama maska jest podłączona na sam koniec, bo wiadomo, że problem, że oddychanie w niej nie jest najlepszą rzeczą na świecie, jeżeli chodzi o powierzchnię, ale pod wodę naprawdę. Jeżeli chodzi o dalsze działania, każdy z nurków jest zabezpieczony linką albo kabloliną. Kablolina, która jest podłączona oczywiście do, bezpośrednio do e, sprzętu nagłośnieniowego. Tutaj możemy sobie z nim porozmawiać, więc niestety nie mamy komunikacji bezprzewodowej, ale ten przewód też naprawdę jest nam potrzebny, bo wtedy mamy pełną kontrolę nad nurkiem. Coś się stanie, zasłabnie, zawsze jesteśmy i wiemy, gdzie po prostu jest, więc też dla nas jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Płetw może sobie nie będziemy dzisiaj zakładać, zostawimy tak jak jest. Chyba że chcesz, Majli. Trochę wygląda strasznie. Boisz się go?
Nie.
Super. Nie wolno się strażaków bać. Oni oczywiście wyglądają troszeczkę strasznie, niektórzy mogą mówić, że to jakaś formowa lub jakieś inne tam straszne rzeczy, ale oni naprawdę są mili. Nie trzeba się bać. Możecie naprawdę podejść do przodu, naprawdę nic wam nie zrobią. Strasznie to wygląda, ale ma wszystkie kontrolki. Ma komputer, który jest, jest w stanie mu wskazać głębokość, na której jest, jaka jest temperatura wody, jak długo pracuje i ewentualnie jak musi podjąć dekompensację, czyli po prostu jak długo musi się wynurzyć, żeby nie było problemu. Latarka w naszych wodach oczywiście jest jak najbardziej potrzebna, bo niestety, ale widoczność jest naprawdę ograniczona. Tym bardziej, że akcje ratownicze wykonujemy również w nocy, dlatego ta latarka naprawdę jest potrzebna. Dodatkowe wyposażenie, wąż i na końcu aparat to jest ten zastępczy, ten rezerwowy, który oczywiście też się posługujemy podczas samych działań, ale tak jak mówię, najczęściej w kryzysowych sytuacjach. Jeżeli chodzi o dodatkowe wyposażenie, co możemy mieć, to tutaj oczywiście kontakt z kierownikiem, który cały czas informuje i zbiera informacje. Otrzymujemy oczywiście informacje, ile mamy powietrza, jak długo pracujemy, jakie jest samopoczucie, jaka jest temperatura otoczenia, jaka jest widoczność. Bo wiadomo, że jeżeli osoba, która będzie potrzebowała pomocy, na przykład kolega, to wie wszystkie informacje o kolegach, który jest na zewnątrz, czyli wie, jakie, jak daleko może wypłynąć, z jakiej odległości go może zobaczyć, więc te informacje są naprawdę potrzebne. To za późno. Co? Dobrze. Kto chce z, z strażakiem popływać? Chcesz pływać? Nie? To się cieszę, przynajmniej porozmawialiśmy. Gotowi?
Dobrze, jeżeli mamy gotowego nurka, to oczywiście procedura jest wejścia do wody. Ona nie jest zbyt skomplikowana, ale przede wszystkim dba o jedną najważniejszą rzecz, a mianowicie o bezpieczeństwo nurka. Nie można sobie tak po prostu wskoczyć i powiedzieć, dobra, idę pod wodę, już wchodzę, już nurkuję, już szukam. Jest cała procedura wejścia, czyli po pierwsze przekazuję informację, jakie ma ciśnienie, co, jakie ma ciśnienie w pływach, jak się czuje na zewnątrz. Dopiero po wejściu przekazuję kolejną informację. Znowu, jakie jest samopoczucie, czy wszystko jest ok, czy w porządku, czy oddaje nam znaki, albo przekazuje ustnie do kierownika.
Nie, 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 nie.
Wtedy oczywiście dopiero jest zgoda na zejście.
Przesuń się troszeczkę, wiesz?
Pozwolenie, jeżeli jest zejście, to najpierw jest zanurzenie próbne, czyli wchodzi, wtedy z wody, z obserwuje się, czy nie ma jakiegoś nurkowania, jakiejś nieszczelności przewodów.
Olusiu, teraz sobie stań koło strażaka, zrobię ci zdjęcie, no.
Wtedy automatycznie informujemy go, że jest jakaś awaria i wtedy jest puszczany drugi nurek. Albo awaria naprawiana, w zależności co tam się dzieje.
Chodź tutaj, bo ktoś inny chce sobie
Dopiero wtedy nurek może zejść
Możesz tu pod spodem. Przejdziesz to?
na dno i rozpoczynać poszukiwania. Sama poszukiwania albo odbywają się bezpośrednio, czyli już znaleźliśmy za pomocą sonaru jakiś przedmiot, jakiś punkt, jakiś obiekt, wtedy bezpośrednio do niego płynie. Jeżeli nie mamy możliwości takiej, albo zbiornik jest zbyt brudny, zagliniony, nie jesteśmy w stanie wrzucić sonaru, to wtedy odbywa się to wahadłowo. Czyli na linie wyprowadza się nurka i pływa on po prostu w prawo i w lewo, aż do, do, do zakończenia działań. Czyli po prostu wypuszcza się go znowu o metr i znowu w prawo i lewo. Więc takie poszukiwanie niestety troszeczkę żmudne, ale wychodzą. No i bardzo często...
Czekaj, no to nie zrobiłem jeszcze.
No i niestety e, wszystko działa.
Powiedz, że może jeżeli jakieś dzieci chcą zdjęcie z nurkiem, to niech teraz sobie zrobią i chłopaki
Jeżeli ktoś chce zdjęcie z nurkiem w takim ubiorze, trochę fajnym, więc nierzadko będzie to, raczej będzie rzadkie takie spotkanie z takim nurkiem, takie działania, to bardziej zrobić z nim zdjęcie, więc tak naprawdę może to będzie jedyna okazja w życiu. Zapraszam, nie bój się.